Ten projektor kosztuje na Temu 100 zł i możesz obejrzeć na nim Netflixa, Disneya czy YouTube'a, podłączyć komputer albo konsolę, na przykład Nintendo Switch. I co więcej, zmieści się do plecaka. Ja widziałem na YouTubie już sporo recenzji tego sprzętu, ale postanowiłem na własnej skórze przekonać się, czy jest cokolwiek warty. To Magcubic HY300 Pro i przetestowałem go właściwie pod każdym możliwym kątem. Na początek chciałbym obalić jeden mit, a właściwie mówiąc szczerze to bzdurę, która pojawia się w wielu ogłoszeniach, no bo popatrzcie na to. Allegro, polski sklep, polski sprzedawca i opis produktu. Parametry. Rozdzielczość podstawowa 1280 na 720. Rozdzielczość maksymalna 3840 na 2160. 4K za stówkę, no deal życia. A teraz zerknijmy na Temu. Projektor Magcubic HY300 Pro z Androidem 11. Natywna rozdzielczość 1280 na 720p, HD, Wi-Fi 6, obsługa wideo 4K. I tu jest pies pogrzebany, bo w rzeczywistości ten projektor wyświetla obraz w 720p, ale obsługuje formaty wideo w Full HD czy w 4K. Także nieważne, możesz sobie oczywiście odpalić film, który jest w rozdzielczości 4K, ale to, co w rzeczywistości będziesz widzieć na ścianie, to będzie w 720p. Także nie zdziw się, jeżeli to 4K będzie lekko rozmazane. O samym wyglądzie też nie będę za dużo mówił, bo sami widzicie, jak jest skonstruowany. Całość opiera się na ruchomej nóżce, także możecie go postawić w dowolnym miejscu i ustawić pod dowolnym kątem, na przykład w ten sposób, czy w ten sposób. I co ciekawe, na spodzie też jest gwint, więc możesz go zamontować na przykład na statywie fotograficznym. Po odpaleniu projektora wystarczy połączyć się z siecią Wi-Fi i w razie potrzeby pobrać aktualizację, no i właściwie jest on gotowy do działania. No i tutaj moje pierwsze zdziwienie, bo ja myślałem, że to smart w opisach to jest takie troszeczkę na wyrost, a ten projektor rzeczywiście ma w sobie system smart. No i są takie aplikacje jak Netflix, YouTube czy Disney+, ale możesz też pobrać aplikacje inne, które Cię interesują, na przykład Sky Showtime. Co ciekawe, jest tutaj także przeglądarka internetowa. Jeśli chodzi o sam system, no on się czasami zawiesza, czasami ma lekkie ścinki, ale no za stówkę nie spodziewałbym się tutaj cudów. Kolejna rzecz, która mnie zdziwiła i to bardzo pozytywnie, to automatyczna korekcja trapezowa i to kurde działa. No bo co to jest? Niezależnie od tego, czy ustawisz sobie projektor równolegle do ściany, bezpośrednio, czy pod jakimś kątem, to po kilku sekundach ten obraz zmieni się w prostokąt. On się sam skalibruje i sam wyreguluje. No pełna automatyzacja. Ja wiem, że w projektorach jest to powszechnie stosowane, ale nie spodziewałem się tego w zabawce za półtorej stówki i żeby to jeszcze dobrze działało. Pora opowiedzieć trochę o jakości obrazu i nie zdziwi pewnie nikogo, jeżeli powiem, że cudów żadnych tutaj nie ma, no bo w sprzęcie za tą cenę to to, że on się odpala i rzuca jakikolwiek obraz, jest już w pewnym sensie wystarczające. Tak jak wspominałem już wcześniej, on wyświetla obraz w rozdzielczości 720p, więc na jakichś kinowych doznań tutaj absolutnie nie będziesz miał, ale jest to sprzęt wystarczający do tego, żeby położyć się wieczorem na kanapie, włączyć sobie ulubiony film albo serial i po prostu się zrelaksować.
Powiem Wam szczerze, że testowanie takich tanich urządzeń z Chin to całkiem fajna sprawa, bo nie spodziewasz się tutaj absolutnie niczego, a możesz się wielokrotnie pozytywnie zaskoczyć. Także jeżeli byście chcieli, żebym testował więcej takich dziwnych urządzeń z Temu czy z AliExpress, to oczywiście zostawcie informację w komentarzu. Zostawcie też suba i lajka, bo ja będę wiedział, że chcecie więcej takich materiałów, no i będę miał podkładkę dlatego, żeby mówić kolegom z redakcji, dlaczego chcę zamawiać głupoty z Temu. To, co dla części osób może być kłopotliwe, to kwestia ostrości. Ją ustawia się manualnie za pomocą suwaka, no i ostrość znajduje się w samym środku ekranu. Po bokach niestety żylety nie będzie. Problematyczne to może być w przypadku na przykład oglądania filmu z napisami, no bo one mogą być nieco rozmazane. Albo na przykład jak oglądasz mecz, no to wtedy też ta tabelka z wynikiem, ona nie będzie idealnie ostra. No ale w przypadku tego sprzętu, takiej konstrukcji tak po prostu musi być i tego nie przeskoczysz. Powiem, że mi to osobiście nie przeszkadzało, bo ja całą swoją uwagę skupiałem właściwie na środku ekranu, tam gdzie dzieje się główna akcja, ale rozumiem, jeżeli no, dla kogoś będzie to problem. I tutaj też taki mały off-top, bo ja ogólnie jestem wielkim fanem horrorów, szczególnie tych z lat 80. czy 90. i takie Martwe Zło czy Omen wyglądają na tym projektorze wprost fenomenalnie. No jeżeli jesteś fanem rzeczy i klasyki rodem z ery VHS, no to będziesz wiedział, o co mi chodzi. Na niekorzyść tego projektora jest jego niska jasność, no bo w nocy czy w całkowicie zaciemnionym pomieszczeniu jest ok, ale w dzień, kiedy świeci słońce, no ja osobiście nie czerpałem żadnej przyjemności z korzystania z niego. I tutaj też wiele zależy od układu pomieszczenia, bo na przykład jak testowałem go u siebie w domu, no to u mnie jest tak, że jest ściana, na tą ścianę rzucałem obraz projektora i na nią bezpośrednio świeci słońce. No to ja wtedy nie widziałem kompletnie nic poza lekkim zarysem ramki. Natomiast w studiu, w którym nagrywamy ten materiał, ten układ pomieszczeń jest troszeczkę inny i na ścianę bezpośrednio nie padają promienie słońca. No i tutaj rzeczywiście coś widać, ale też nie jest to, czego ja bym oczekiwał od projektora. Znalazłem jeszcze jedno fajne zastosowanie dla tego projektora, no bo jak wiecie, robi się ciepło, zbliża się sezon grillowy, no i można go ze sobą zabrać na działkę i na przykład włączyć sobie mecz wieczorem przy grillu, albo na przykład, nie wiem, jakieś klipy z YouTube'a. No bo umówmy się, wiadomo, co na takich imprezach czasami się dzieje i ja bałbym się zabrać projektor za 2000 ze sobą. No a tutaj jeżeli coś się stanie, jeżeli się zaleje, spadnie albo, nie wiem, zacznie padać deszcz i coś się uszkodzi, no to aż tak szkoda nie będzie. No i umówmy się, jak zabieramy projektor na taką imprezę, to po to, żeby było to jakieś dodatkowe umilenie czasu, a nie rzecz, na której skupiasz się przez 2 godziny i doszukujesz się, nie wiem, artefaktów czy problemów z ostrością. Znajduje się tu też gniazdo HDMI. Ja podłączyłem do tego projektora laptopa, żeby sobie pograć. Podłączyłem też Nintendo Switch, które tutaj Widzicie? I powiem szczerze, że bawiłem się świetnie. Oczywiście nie można powiedzieć, że to jest akcesorium gamingowe, co to, to nie, pod żadnym pozorem, no bo do takich gier na przykład jak CSGO czy Call of Duty, tam gdzie robi się wyniki, no to absolutnie to się nie nadaje, tam musisz mieć bardziej responsywny wyświetlacz. No do takich tytułów jak Alan Wake czy Diablo, które są ciemne, też tak mocno średnio, bo jak mówiłem, ta jasność nie jest tutaj powalająca. Ale na przykład do takich prostych gier, do posiedzenia przy FIFA z kumplami, czy na przykład do jasnych gier z Nintendo Switcha, jaskrawych tytułów idealnie się nadaje. Ja powiem szczerze, że odpaliłem sobie na tym Crasha i zarwałem nockę. W projektor wbudowany też jest głośnik, no i nie wiem już, który raz w trakcie tego materiału, ale muszę powiedzieć, że cudów tutaj nie ma. No jego jakość mógłbym porównać do radyjka z bazaru albo starego smartfona. No ogólnie jak oglądasz film, czy serial, czy grasz, to słyszysz, że coś się dzieje, słyszysz dialogi, tak mniej więcej można powiedzieć.
No, pojechać na południe do Bari byłoby fajnie, no ale potem prom, który płynie całą noc.
We're not going to let that happen. Nolan, I want you and Juarez to go to the victim's house. Right.
Ale tutaj uwaga, też niespodzianka, bo na spodzie projektora znajduje się gniazdo AUX, czyli za pomocą kabla z końcówkami mini jack 3,5 mm możesz sobie podłączyć zewnętrzny głośnik. I tutaj kolejny plus takiego rozwiązania, bo szczerze mówiąc ten projektor działa głośno jak diabli. On szumi od momentu, kiedy go uruchomisz, w związku z czym warto sobie podłączyć takie zewnętrzne audio, żeby jednak słyszeć coś więcej niż. No i jak już jesteśmy przy tym, że coś jest jak diabli, to oprócz tego, że jest tak głośny, to też w podobnym stopniu się grzeje. No, ale generalnie jeśli chodzi o jego konstrukcję, obudowę, to chyba inżynierowie tutaj zadbali o to, żeby nic się złego nie wydarzyło, ponieważ na przykład Piotrek mówił, że bał się z niego korzystać dłużej niż 1,5 czy 2 godziny, bo bał się po prostu, że coś się spali. No ale jak już mówiłem wcześniej, zarwałem z nim nockę razem z Crashem. Było gorąco, było ciepło, ale nic się nie wydarzyło. I pora powoli przejść do werdyktu. No bo gdyby ktoś przyszedł do mnie i powiedział mi, żebym polecił mu jakiś dobry projektor do oglądania filmów i seriali, no to absolutnie nie powiedziałbym mu, bierz ten, bo jest dobry i tani. No bo nie, on nie jest dobry. On jest dokładnie taki, jakiego można się spodziewać po projektorze z Chin za stówkę. On działa, wyświetla obraz i to już jest sukces. Ale gdyby ktoś przyszedł do mnie i powiedział, ty słuchaj, znalazłem sobie taki projektor, śmieszne pieniądze, w ogóle absolutnie nie spodziewam się po nim żadnych cudów, tylko powiedz mi, czy to w ogóle będzie działało. No to powiedziałbym, że nie, no tak, jasne, stary, bierz. No bo to jest projektor za stówkę, na który możesz sobie odpalić YouTube'a, Netflixa, możesz podłączyć konsolę, laptopa, włożyć pendrive'a z filmami i sobie je odtworzyć. No i po prostu z niego korzystać. A jak po roku się zepsuje, no to też nie będzie szkoda tych 100 czy 150 zł, a możesz sobie go postawić na półkę jako ozdobę, no przecież jest śliczny, nie? No na pewno nie będzie to mój główny sprzęt do oglądania czy grania, no ale od czasu do czasu na pewno będę korzystał. Jak masz w domu taki projektor, no to koniecznie podziel się w komentarzu swoimi wrażeniami. Jakbyście chcieli więcej testów urządzeń z Chin, to dawajcie też znać w komentarzu. No może zrobimy całą serię, zobaczymy.